Witam, nazywam się Anna Jurewicz, pełnię funkcję dyrektora Kujawsko-Pomorskiego Centrum Edukacji Nauczycieli w Toruniu. Chcę przedstawić Państwu naszą firmę i jej ofertę. Chcę powiedzieć o trzech zasadniczych obszarach, w których funkcjonuje nasza placówka. Pierwszy z nich to formy doskonalenia, które przygotowujemy dla nauczycieli, dyrektorów, kadry zarządzającej oświatą. Właśnie przygotowaliśmy nową ofertę, która od nowego roku szkolnego będzie do Państwa dyspozycji. W tej ofercie są kursy, szkolenia, inne formy doskonalące przewidziane zarówno dla nauczycieli poszczególnych przedmiotów, jak i formy ponadprzedmiotowe związane z obszarem wychowania. Szczególnie ważne dla nas są formy związane z zarządzaniem placówką oświatową, na które zapraszamy kadrę zarządzającą, dyrektorów placówek. Drugi obszar naszego działania związany jest z doradztwem metodycznym. Prowadzimy 4 zespoły doradców metodycznych i zachęcamy Państwa do korzystania z pracy tych doradców, a przedstawicieli jednostek samorządu terytorialnego zapraszamy i zachęcamy do nawiązania z nami kontaktu i tworzenia nowych zespołów w nowych miejscach na terenie naszego działania. Trzeci obszar, o którym chcę powiedzieć, to projekty europejskie, które realizujemy. Pierwszy z nich to projekt Astrobazy. Największy, na pewno w naszym województwie, można powiedzieć w Polsce, a właściwie chyba na świecie. Nie ma takiego projektu, który zakłada zbudowanie 14 astrobaz i wyposażenie ich w sprzęt do obserwacji. Już od roku przygotowujemy osoby, ludzi, którzy będą pracować w tych miejscach i którzy będą prowadzić zajęcia z młodzieżą. Drugi projekt to Klucz do uczenia, projekt wsparcia kujawsko-pomorskich nauczycieli związany z doskonaleniem umiejętności. Ten projekt ruszył już od stycznia, w tej chwili jest kontynuowany i ciągle zapraszam Państwa do zapoznania się z tą ofertą na naszej stronie internetowej, na stronie internetowej projektu Klucz do uczenia. Nasza firma ma 20-letnią tradycję. Wierzymy, że ta tradycja i umiejętność dobrego patrzenia w przyszłość, wyprzedzania zmian, które zachodzą w otaczającym nas świecie, sprawi, że potrafimy naprawdę dobrze wspierać nauczycieli w ich codziennej pracy. Zapraszam.
Dziękuję.